Edek i...
Wojtek.
Gdzie dzisiaj jesteśmy?
W miasteczku Crystal River na nurkowaniu.
Będziemy dzisiaj nurkowali z manatami. Manatee. To są po polsku krowy morskie. Teraz jest taki okres, że przypływają w Zatoce Meksykańskiej, już się robi zimna woda, to oni teraz przypływają tutaj do ciepłych wód i będziemy właśnie pływali i nurkowali. Wszystko wam pokażemy i nagramy.
Zabierzemy was na przejażdżkę.
Idziemy obejrzeć teraz tutaj. Musimy się zarejestrować. A co to musimy podpisać?
Że nie wyrzucisz nic do wody, że jak ci dadzą taki safety vest, że nie wciągniesz.
Okej.
15 minutes, 20 minutes, you'll just be like cruising around. I want to let you all know that conditions out there today are a little bit tough.
No, już jesteśmy gotowi.
Może zaczynać. Tak, no. Ja chyba wezmę tylko tę GoPro.
No, jestem gotowy do nurkowania.
Drona nie bierzesz?
Ja nie, no Wojtek bierze swojego. Wojtek wziął drona.
Super.
Ale ładny jesteś, szczuplutki, Wojtek.
Kurde, wyglądam jak panienka z okienka.
Teraz idziemy do busika. Busik nas zabierze gdzieś, nie wiem, do wody.
Sure. You guys are so official. Like, can I ask, like, are you guys, what you guys make movies? Like,
Yes, we do.
you're filmmakers, yeah?
Yeah, we documentary from Florida.
Really?
Yeah. Ale limuzyna, co?
Limuzyna, jesteśmy gotowi do jazdy.
Jedziemy.
Yep.
Right.
Mamy panią kierowczynię. Wiezie nas do łódki.
I mean, honestly, Mark has been captaining for this company for longer than anybody.
Wszystkie wycieczki pływają i szukają manatee.
Well, he won't. He knows it's there. He's just waiting for him to get off of it. But what happens, this channel, the only on the boats. The problem is if you don't know about it, and the rental boats, the downside is that company doesn't tell them. So if you're not going to tell the people, then how are they going to know?
Szybko pływa.
They're going to run over damage, pay a
Znowu chodź.
Momentu do
She was guided, but Dustin was looking, they were all looking this way, the manatee that was swimming by.
Wczoraj małą dziewczynkę nie zabił właśnie tym statkiem.
And she was just sort of swimming behind everybody.
Tym?
And she was looking down, and she swam right in there as he was.
O! O! A to nasza ekipa pływa. Bożenka, pomachaj tutaj do Edisia. Uważaj, bo manatee płynie wielkie. Zimna woda? A po co masz tą rurkę w buzi? Po co masz tą rurkę, jak ty nurkujesz? Dobra, idę ja. Robimy przerwę.
That right there isn't. That's the stuff that's on the bottom.
Wojtek podchodzi do lądowania. Będzie lądował? A? No, mago. Mago. Brawo!
Super.
Brawo!
Mission accomplished.
It's invasive and it's all over.
I probably would have landed it right in the water.
Normally we would have a white sand bottom, or at least white sand and rock, but that
Pani serwuje ciepłą herbatkę.
What's that?
came in and coated the whole bottom.
Oh no, I speak this. <laughs> Jak tam? Były manaty?
Były.
Manatee widziałaś?
Manatki.
No.
Tego dużego i małego?
No. Pociągnęła mnie kawałek, ta duża.
Tak?
No.
No zobaczymy na filmie. Znaczy już na pewno było.
To ja próbowałam odpłynąć, a ona pode mnie podpływała i mnie tak ciągnęła. No.
Tak?
<laughs> No.
No zobaczymy.
Ja też nagle ona na mnie. Nie spodziewałem się.
Czy pan też widział?
No.
Widziałeś te duże ryby?
Toleś!
Okej, to
I was trying to swim away from the big one.
Yeah, that's good.
piękne widoki, piękna czysta woda teraz.
She trusted you. She could sense that you weren't going to panic crash onto her.
Było zapłacone.
So they will go toward people who are calm.
Ale piękne przeżycie, nie?
Like how I'll get in the front and they can see me right there and they'll just keep coming toward me, coming toward me.
No.
They're like, there's Megan. And I'm like, yep, come this way, come this way. <laughs>
Gazem.
Chcesz Coca-Cola?
Jaka?
Woda mineralna.
Coca-Cola?
Nie. Woda mineralna z gazem?
Jest Coca-Cola i Sprite.
Jest Coca-Cola.
Jest z gazem.
Woda z lodówy.
Woda, ta jest z gazem chyba, nie?
Full service.
Nie.
Nagrywamy.
Find the boat.
What?
Tak. Nasz kapitan.
Yeah, they're probably laughing.
Kapitan Morgan.
Kapitan Morgan.
<laughs> Like, these people are not cool. Sit there drinking and stuff.
Ania zorganizowała cały wyjazd.
It must be fun.
Yeah.
But not in a wetsuit though.
Yeah.
Tu jest pani Lodzia. Skąd pani przyjechała do nas, proszę panią?
I'm already hot.
Ze Szwajcarii.
Ze Szwajcarii.
Polski.
Z takiego zimna do takiego ciepła?
We could, if you want to, on the way by.
Mhm.
Go into like Hunter Spring.
Panie Jurek, czy panu się podoba tutaj u nas?
Tak, bardzo.
Bardzo jest pięknie.
To może na stałe by się pan tutaj przeprowadził?
Na stałe nie.
Yeah, just to see it.
Nie.
I już koniec wycieczki. Odpływamy do miejsca. Troszkę pelikanów wam pokażę.
Equipment inside.
Teraz mamy nowego kierowcę.
Every trip is different.
Never seen the same experiences twice, which is awesome.
Nasza fundatorka.
Megan. Megan. Wave to camera, Megan.
Nasi turyści.
Oh, it's already passed.
I'm camera shy. Like Katie, I can't wait.
Prosto
I am the new TV. <laughs> I look
Wszyscy są.
No, wszyscy jesteśmy. Hurra!
Widać?
Tak.
And we gotta put a driver too. Who?
Oh, my pregnant self. <laughs> Pregnant van driver.
Polecamy to miejsce. Bardzo fajnie, gdybyście byli tutaj w pobliżu. To się nazywa Crystal River miejscowość. Tak wygląda ten budyneczek. Tu się zaczyna, stąd zabierałem i tutaj przywożą. Popływamy.
To by było na tyle z dzisiejszej wycieczki.
Było bardzo fajnie, bardzo mokro. Były manatee. Było co?
Krowy morskie.
Krowy morskie. Krowy morskie. No i to wszystko. Zapraszamy na następne filmy. Subskrybujcie nasz kanał. No i na razie.
Do zobaczenia.
Bye bye. Bye. Wycieczka gotowa. Wracamy do domu. Koniec imprezy. A bagażnika to nigdzie zamknie, tak?